Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Deserek T V. Ja jestem pan Deserek, a tematem dzisiejszego poradnika jest dietetyczne ciasto ryżowe. I któż by pomyślał, że ze zwykłego ryżu można przygotować bardzo smaczne ciasto z owocami o ciekawej konsystencji i aromatycznym zapachu. Jak takie ciasto wykonać, pokażę właśnie w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam i życzę smacznego. Pracę nad naszym ciastem rozpoczynamy od dokładnego wypłukania, wymycia ryżu pod bieżącą wodą lub w garnku. Następnie do większego garnka wlewamy mleko, dodajemy skórkę startą z cytryny, cynamon, cukier waniliowy oraz szczyptę soli. Całość dokładnie mieszamy i gotujemy na wolnym ogniu. Gdy mleko zacznie się gotować, dodajemy umyty ryż. Skręcamy gaz i na małym ogniu gotujemy około trzydziestu minut, co jakiś czas mieszając, aby ryż nie przypalił się. Pod sam koniec, gdy ryż jest miękki, dodajemy cukier brzozowy i dokładnie mieszamy. Zdejmujemy z ognia i odstawiamy do wystudzenia. Do drugiego garnka wlewamy białka i ubijamy pianę na sztywno. Gdy nasza piana już jest ubita, małymi porcjami dodajemy jogurt grecki i miksujemy. I tak na zmianę. W międzyczasie pozostałą ilość mleka gotujemy i zalewamy nim żelatynę. Dokładnie mieszamy, aby żelatyna rozpuściła się i odstawiamy do wystudzenia. Ugotowany ryż przekładamy do większego naczynia lub do miski. Dodajemy rozpuszczoną żelatynę pozostałej ilości mleka i dokładnie mieszamy. W następnym kroku dodajemy żółtka i ponownie całość dokładnie mieszamy łyżką. W kolejnym kroku dodajemy ubite białka wymieszane z jogurtem greckim, cały czas miksując. Do formy wyłożonej papierem do pieczenia, w moim przypadku była to keksówka średniej wielkości, łyżką wazową wykładamy nasze ciasto ryżowe, dodajemy owoce, wiśnie, brzoskwinie, kawałki ananasa i całość wstawiamy do lodówki do stężenia. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v. Do zobaczenia w kolejnym słodkim odcinku.